Ze zbioru A składającego się z elementów minus trzy, minus dwa, minus jeden, jeden, dwa, trzy losujemy liczbę a, natomiast ze zbioru B składającego się z liczb minus jeden, zero, jeden, dwa losujemy liczbę b. Te liczby są odpowiednio współczynnikiem kierunkowym i wyrazem wolnym funkcji liniowej f od x równa się ax plus b. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymana funkcja f jest rosnąca i ma dodatnie miejsce zerowe. Najpierw narysujmy funkcję liniową, która jest rosnąca i ma dodatnie miejsce zerowe. Dodatnie miejsce zerowe, czyli po dodatniej części osi y, czyli gdzieś tutaj zaznaczamy sobie miejsce zerowe x zero i ta funkcja musi być rosnąca. To jest nasze y równa się ax plus b. Skoro ona jest rosnąca, to nasz współczynnik stojący przy x a musi być większy od zera. I teraz zobaczmy, żeby było dodatnie miejsce zerowe, to punkt przecięcia osi y, czyli b, jakie musi być? No ewidentnie leży poniżej osi x, czyli ewidentnie jest ujemne. Nasze a musi być dodatnie, nasze b musi być ujemne. W tym zadaniu skorzystamy z klasycznej definicji prawdopodobieństwa, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest moc zdarzenia A przez moc zdarzenia omega, gdzie moc zdarzenia A oznacza zdarzenia sprzyjające, a omega oznacza wszystkie możliwe zdarzenia. Najpierw ustalmy wszystkie możliwe zdarzenia, czyli zobaczmy, losujemy sobie współczynnik A i losujemy sobie współczynnik B. I teraz na ile sposób można wylosować A? A można wylosować na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sposobów. A B na ile sposób można wylosować? Raz, dwa, trzy, cztery sposoby. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery możliwości tutaj mamy. Czyli nasza omega to dwadzieścia cztery y, różne możliwości. A teraz zbiór A. Co my chcemy w tym zbiorze? My chcemy, żeby A było większe od zera, czyli A większe od zera, to jest jedno miejsce, i na drugim miejscu B ujemne, czyli B mniejsze od zera, czyli funkcja liniowa rosnąca, mająca dodatnie miejsce zerowe. Czyli ile będziemy mieli takich możliwości? Ile jest A dodatnich? A dodatnich mamy jedno, drugie, trzecie, czyli mamy zbiór tutaj A sprzyjających, czyli takich A rosnących to będzie, składa się z trzech elementów, czyli tu mam trzy miejsca, trzy możliwości, jeden, dwa oraz trzy. A teraz ile mamy ujemnych B? Ujemnych B w zbiorze B mamy tylko jedno, to jest minus jedynka, czyli jeden element minus jeden, czyli jedna możliwość. trzy razy jeden to są trzy takie zdarzenia. Zatem zobaczmy, podstawiając teraz do tutaj naszej klasycznej definicji prawdopodobieństwa, prawdopodobieństwo zdarzenia A to będzie moc zdarzenia A, czyli trzy elementy przez dwadzieścia cztery, czyli jedna ósma. I to jest odpowiedź do zadania, czyli odpowiedź P od A równa się jednej ósmej.